Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
To piątek tygodnia, koniec i początek. Myślimy o weekendzie, a my dzisiaj porozmawiamy o perspektywach województwa śląskiego, a także miejscach pracy. Rafał Żelazny, prezes Specjalnej Katowickiej Strefy Ekonomicznej, moim Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zacznijmy od przełomów. Rok przełomu, taka deklaracja z ust premiera Donalda Tuska w kontekście inwestycyjnym. To ja mówię, sprawdzam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te dwa kwartały 2025 roku u Was.
Tak, jeśli chodzi o dane, no to mogę dzisiaj mówić o danych do końca maja, także jeszcze nie mamy jakby pełnych tutaj danych za czerwiec, natomiast ten okres między styczniem a końcem maja to 26 decyzji o wsparciu na łączną kwotę zadeklarowanych nakładów inwestycyjnych ponad 706, około 707 milionów złotych i 149 miejsc pracy, więc oceniłbym tą sytuację na taką czwórkę z plusem.
Jakie branże w takim razie rosną, kto inwestuje, kogo na to stać?
Dalej tymi, i to jest, myślę, informacja bardzo pozytywna, mamy spory udział polskiego kapitału w tej liczbie decyzji o wsparciu, ale inwestują także u nas przedsiębiorstwa z udziałem kapitału niemieckiego, francuskiego, holenderskiego, więc myślę, że tutaj mamy także tak trzy projekty, nad którymi pracujemy, których no, nie mogę z oczywistych względów ujawniać. I to jest kapitał zagraniczny, więc powiedziałbym na tą chwilę, tak do końca maja, gdybym miał oceniać procentowo 60 do 40 na korzyść kapitału polskiego.
To są te pozytywne informacje, a gdzie widać zaciskanie pasa?
No, myślę, że gdybyśmy mieli szukać jakichś negatywów, to oczywiście po stronie polskich determinant inwestycji, jeśli ktoś finansuje te inwestycje z kredytu, no to jest oczywistym, że stopy procentowe są takim elementem, które no, lepiej, jeśli są niższe w procesie kredytobrania i wspierania inwestycji. Mamy oczywiście także ten element niepewności, który zawsze też nie jest pozytywny. Mam nadzieję, że prace, które zostały podjęte w kontekście tak zwanej deregulacji, przyniosą także efekty. Z punktu widzenia stref mamy także pracę nad zmniejszeniem nieco negatywnych skutków tak zwanego globalnego podatku minimalnego, no, czyli pewnego, nazwijmy to, obciążenia, które jest nie naszym pomysłem, a pomysłem OECD.
Branża motoryzacyjna, automotive, mówiąc krótko, dalej jest tym motorem napędowym strefy? Czy zaczyna się nam to zmieniać, biorąc pod uwagę te światowe trendy, wyzwania?
No, jak już kiedyś wspomniałem u pana redaktora bodajże w wywiadzie kilka miesięcy temu, akurat w roku 2024 największy udział, bo 37% w sensie zadeklarowanych nakładów miała branża spożywcza, więc akurat to był tamten rok. Natomiast to no, nie jest tajemnicą, że jeśli chodzi o branżę automotive, ona w KSSE jest kluczowa i uważam, że tą kluczowością swoją w sensie udziału przedsiębiorstw tej branży i podwykonawców pozostanie taką i nie widziałbym tutaj jednak takiego negatywnego spojrzenia. Bardziej widziałbym to w kategoriach wyzwań, szans niż zagrożeń.
W biznesie zwykle się mówi, że zagrożenia to wyzwania, a wyzwanie jest duże, a mianowicie import samochodów z Chin, dużo tańszych, jakościowo porównywalnych, przynajmniej na rzut oka, bo o tej jakości będą świadczyły nie miesiące, a lata przejechane tymi modelami samochodów. Trzeba przyznać, że koncerny europejskie mają zadyszkę, deklarują duże zwolnienia. No i odbicie tego będzie siłą rzeczy widać i u nas.
Na pewno to, o czym pan redaktor wspomniał, czyli ekspansja producentów z, nazwijmy to, wschodu, Dalekiego Wschodu jest widoczna, także na polskich drogach. No, tym niemniej mamy także w strefie firmy, które są w stanie pokazać wzrosty, dynamiczne wzrosty produkcji, także w sektorze automotive i także w sektorze, nazwijmy go tradycyjnym, czyli w sektorze spalinowym. Co nie oznacza oczywiście, że zasypujemy gruszki w popiele. Mamy świadomość tego, że i wspieramy także firmy motoryzacyjne w ich no, chociażby inwestycjach, które mają zmniejszać jednostkowe koszty na silnik, tak zwany cost per car, po to, żeby były konkurencyjne w stosunku do firm innych europejskich. Natomiast co do konkurencyjności globalnej, to oczywiście nasze oczy są także zwrócone w kierunku wschodnim. Współpracujemy, rozmawiamy z takimi krajami chociażby jak Tajwan czy jak Chiny. Tak, to się dzieje.
O perspektywach naszego rynku pracy już za moment w dogrywce. Proszę zostać z nami na stronie Radia Piekary. Przypomnę, Rafał Żelazny, prezes Specjalnej Katowickiej Strefy Ekonomicznej, moim Państwa gościem. Tak się właśnie zastanawiam nad tymi perspektywami, no bo tak, to co jak gdyby ogranicza ten nasz potencjał, to z całą pewnością wysokie ceny energii.
Tak.
Mówi się o tym, że rząd będzie próbował reagować, natomiast no, to jest cały czas transformacja, proces transformacji. Nie da się tego zrobić na pstryknięcie palcem.
Dokładnie. Wspomniałem w pierwszej części naszej rozmowy o stopach procentowych. Ceny energii to jeden z kolejnych elementów, które są istotne w procesie inwestycyjnym. No i oczywiście także dostęp do zasobu kapitału ludzkiego. Nie ukrywajmy, tutaj akurat województwo śląskie ma ten dostęp w porównaniu z innymi strefami na całkiem niezłym poziomie. Wracając do cen energii, no, jeśli te zapowiedzi, o których słyszymy, zostaną wprowadzone i jeżeli pewne elementy w procesie transformacji zostaną opóźnione, tak, mam na myśli chociażby słynny system ETS-2, ceny energii powinny według tego, co mówią eksperci, bo takim ekspertem od cen energii się nie czuję, powinny wrócić do poziomu, który pozwoli nam konkurować z innymi krajami.
Powiedział pan, jako strefa mamy całkiem niezły dostęp do potencjału ludzkiego. To oczywiście między innymi te uczelnie wyższe, które mamy tutaj w regionie, ale mamy też rekordowo niskie bezrobocie, to jest nieco ponad 3% i tym chwali się rząd, ale z punktu widzenia przedsiębiorców i perspektywie tego, że jak się ładuje przecież duży zakład pracy, w fabrykę i tak dalej, w perspektywie 10 lat to tak kolorowo już to nie wygląda.
Tak.
Mówiąc krótko, będziemy potrzebowali pomocy z zagranicy?
To jest bardzo trudne pytanie w kontekście oczywiście także rewolucji, nazwijmy ją technologicznej, która nam towarzyszy. Mówię o rewolucji oczywiście związanej z robotyzacją i AI-zacją, może to niezbyt eleganckie słowo, ale jednak.
Mhm.
Będą oczywiście branże, które nadal będą potrzebowały siły roboczej, tak to nazwijmy. Natomiast w niektórych branżach widzimy także trendy, które w skrócie zmniejszają popyt na pracowników, nazwijmy ich tak zwanych blue collars, czyli pracowników czysto produkcyjnych, natomiast zwiększają oczywiście popyt te branże na tych, nazwijmy to, inżynierów, informatyków, specjalistów od AI, specjalistów od robotyzacji. Więc jeśli pan redaktor mnie pyta, czy Coś na kształt bardzo przemyślanej, dobrej polityki migracyjnej będzie nam potrzebne w kontekście najbliższych lat? Sądzę, że tak.
Rozmawiając z przedsiębiorcami, którzy zatrudniają ludzi, no to mówią, że tam, gdzie będą ręce potrzebne do pracy, po prostu będzie to wyglądało tak, że na automacie, przy którym ma być człowiek, będzie 10 instrukcji w 10 różnych językach.
Myślę, że mają dużo racji, nie wiem, czy akurat w 10, <clears throat> natomiast prawdą jest to, że chociażby dzisiaj, no myślę, każdy z nas zdaje sobie sprawę, że gdyby nie pracownicy chociażby z Ukrainy w wielu polskich firmach, także strefowych, mielibyśmy problem firmy miałyby problem z wykonaniem zadań.
Szef metropolii Kazimierz Karolczak w tym studiu powiedział, że jeżeli nie popracujemy nad marką taką metropolitalną, też będziemy mieli duży problem, bo wyprzedzają nas inne duże ośrodki, takie jak Gdańsk, Poznań, Kraków czy Wrocław, nie wspominając o Warszawie. Też widzi pan tam duże zadanie do wykonania, zbudowanie jednego dużego miasta metropolitalnego, gdzie te rozproszenie decyzyjne będzie mniejsze, gdzie na pewne rzeczy spojrzy się horyzontalnie z lotu ptaka.
Jak najbardziej z przewodniczącym Karolczakiem mamy przyjemność brać udział w wielu spotkaniach, także w charakterze oczywiście uczestników debat. I ten element, nazwijmy to jednej marki, która będzie marką rozpoznawalną nie tylko w Polsce, ale także w Europie. Mówię o tej naszej marce śląskiej, no, która dzisiaj może nie jest to najistotniejsza, ale sama nazwa, tak, Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii nie jest łatwa do promowania. Myślę, że to jest bardzo istotny element, czyli wypromowanie, zbudowanie takiej marki, która będzie bardzo łatwo mówiła inwestorowi, że tak, to jest tutaj, na południu Polski, gdzie w subregionie centralnym mamy 2,1 miliona ludzi, którzy tak naprawdę mieszkają, no, można by powiedzieć, w takim super mieście, no bo czymżeż są te teoretyczne, ale jednak granice między miastami, jeśli po prostu przejeżdżając, inwestor nawet nie orientuje się, w którym mieście przebywa.
Układ naczyń połączonych. Współpracujecie, metropolia z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Do tego wszystkiego jeszcze mamy proces transformacji. I tu z kolei górnictwo, które zmienia swoje oblicze. Te tereny, które służyły branży górniczej, są oddawane w różnej formie, czy to samorządom, czy chociażby specjalnej strefie ekonomicznej. Jak wygląda taki proces? Totalnie zdewastowany teren w rękach przyszłego inwestora? To możliwe?
Trudne, ale możliwe. Ja może powiem, jak to widzimy na dzisiaj. Nie tak dawno podpisaliśmy porozumienie w sprawie aktywizacji terenów poprzemysłowych, pogórniczych ze spółką restrukturyzacji kopalń. Odbyło się to w Jastrzębiu. I oczywistym jest, że to, o czym pan redaktor wspomniał, czyli to, przepraszam, oddawanie To jest oczywiście termin dosyć pojemny i czym innym jest współpraca na przykład SRK z gminami górniczymi, gdzie faktycznie jest taki element możliwy, czyli przekazywanie w formie darowizn tych terenów.
Bo jest to bardzo skomplikowane. Mhm.
My na dzisiaj mamy model, który chcemy kontynuować, bardzo dobry model wypracowany z gminami, to znaczy we współpracy z SRK promujemy, pokazujemy te tereny, poprawiamy ich dostępność infrastrukturalną, natomiast oczywiście we współpracy, czyli ten teren pozostaje nadal własnością Spółki Restrukturyzacji Kopalń do momentu, dokąd my nie mamy gotowego inwestora, który decyduje się na inwestycje na danym obszarze. Więc te modele współpracy są różne, ale na pewno, i to jest, myślę, nieuniknione, są to tereny, które mają wiele plusów.
Lokalizacja na przykład.
Na pewno dostęp do energii, o której pan redaktor wspominał w kontekście jej ceny, ale też warto wspomnieć, że czasami na tych przysłowiowych greenfieldach nie mamy dostępu do określonej mocy. Na tych terenach ta moc najczęściej jest. To jest także często dostęp do chociażby bocznicy kolejowej na tych terenach, więc to są niewątpliwie plusy tych terenów. Nie byłbym obiektywny, gdybym powiedział, że to są tylko plusy, bo te tereny oczywiście mają szereg minusów. Wszyscy wiemy, że no, podstawowym pytaniem, które zadają nam inwestorzy, to jest to, no, jak ten teren wygląda od strony oczywiście tak zwanej prawno-organizacyjnej. No i to jest także nasze zadanie, żeby jak najlepiej te tereny w taki sposób przygotować, żeby inwestor, żeby go zachęcić, aby na takich terenach myślał o ulokowaniu inwestycji. Podsumowując, tak, greenfieldy są ograniczonym zasobem, więc kolejnym krokiem jest po prostu zainteresowanie brownfieldami, czyli terenami między innymi poprzemysłowymi i pogórniczymi.
Ile takich terenów w takim razie jeszcze potencjalnie mamy? Macie taką mapę, spoglądamy w takim razie na Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną, gdzie jeszcze są no, takie powierzchnie, które powinny się sprzedać, powinny być w kręgu zainteresowań.
Tutaj, panie redaktorze, znowu musielibyśmy rozdzielić te dwa typy terenów inwestycyjnych, mówiąc o tych trudniejszych, czyli o tych brownfieldowych związanych z terenami poprzemysłowymi.
Mhm.
No tutaj dane SRK mówią o 500 hektarach, które są w następującym proporcji 235 objętych procedurami przetargowymi, no więc te 265 dostępnych do zagospodarowania. No czym innym oczywiście są tereny greenfieldowe. Tutaj mamy spory zasób terenów jeszcze dostępnych, chociażby w naszym terenie nazywanym potocznie Tucznawą. Mamy oczywiście Jaworzyński Obszar Gospodarczy i teren, który w części należy do spółki Electromobility Poland, a w części do miasta Jaworzno.
No, tamten teren w całości to niecałe 300 hektarów do zainwestowania, więc też teren dosyć ciekawy.
Co z Izerą, zapytam. To bardzo nośny temat. Pamiętam takie deklaracje, że do 2025 roku zresztą mieliśmy ile mieć tych samochodów? Chyba milion, tak? Elektrycznych.
No, takie były deklaracje.
Teraz te prognozy, że tak powiem, rządu innego już rządu się zmieniły. Są dużo bardziej ostrożne. A zatem co w takim razie z Izerą?
Kiedyś wspomniałem, że no, my jako KSSE nie jesteśmy już bezpośrednio właścicielem procesu, bo tak jak już wspomniałem, właścicielem tego procesu jest spółka, o której też przed chwileczką powiedziałem. Natomiast nie jest tajemnicą, że obserwujemy ten proces z zaciekawieniem. Podczas ostatniego naszego spotkania Business Mixer w Jaworznie dowiedzieliśmy się od prezesa spółki, że spółka jest na takim, powiedziałbym, ostatnim etapie pozyskiwania środków z KPO, które są pośrednio przyznawane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Złożyła stosowne dokumenty w celu rozpoczęcia prac nad tak zwanym dużym hubem produkcyjno-rozwojowym. Więc no, nie wiem, czy oczywiście pod tą marką, bo pewnie nie, ale prace na tym terenie, na którym Izera miała powstać, jeśli nic się nie wydarzy niespodziewanego, według zapewnień strony, która jest właścicielem i gruntu, i pomysłów, mają rozpocząć się do końca roku.
Czy Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna będzie miała swój ciąg dalszy? To jest pytanie o datę ważności. Wiemy, że te terminy były już zmieniane. Była zmieniana też formuła stref ekonomicznych od bodajże 2018 roku cała Polska jest specjalną strefą ekonomiczną. Czy to się sprawdza? Czy obserwując to, co się dzieje dzisiaj, uważa pan, że powinno się dokonać pewnych korekt?
Jeśli chodzi o Polską Strefę Inwestycji, to co zostało wprowadzone w 2018 roku, moim zdaniem sprawdza się to bardzo dobrze. Widzimy to chociażby w kontekście napływu właśnie i no, wzrostu świadomości, że strefa jest także dla mikro, małych, średnich przedsiębiorstw i myślę, że to się sprawdza. Wspomniał
Faktycznie taka mała firemka, taka mikro ma szansę u was znaleźć swoje miejsce, zapukać.
jak najbardziej. Tak to się dzieje, panie redaktorze.
No działacie z rozmachem. No to wydawałoby się, że zawsze strefa była kojarzona z ogromnym zakładem, nowoczesnym. Miliony, setki milionów złotych, a może nawet dolarów.
Tak i tutaj nie ukrywam, nasza praca od 2018 roku jest także pracą budowania świadomości, że jak najbardziej ci duzi tak, ale strefa jest dla wszystkich, a więc także dla przedsiębiorstw małych, mikro czy średnich. One nawet mają tak zwaną pomoc publiczną wyższą niż ci duzi. No, przykładowo, jeśli chodzi o liczby, Mikrofirma może liczyć na zwolnienie podatkowe w okresie 14 lat w wysokości 60%, firma średnia 50%, a firma duża 40%. Mówię o tym dostępności pomocy publicznej w województwie śląskim, więc
Mówiąc o mikrofirmie, to nie mamy tutaj na myśli na przykład zakładu fryzjerskiego. To jakie są warunki?
niestety, już mówię, oczywiście nie każda działalność gospodarcza w sensie kodu PKWiU jest w strefach wspierana i nie jest to, widzimisię, zarządzających strefami, tylko jest to decyzja Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Wspomniał pan redaktor o zakładzie fryzjerskim. Pełna zgoda, nie jest to możliwe, ale na przykład jest to już możliwe w, nie wiem, działalności usług architektonicznych czy w usługach IT. Też mamy przecież wielu mikroprzedsiębiorców, którzy świetnie sobie radzą w tych usługach i one są wspierane, więc no najlepiej skontaktować się z jedną z naszych podstref bądź z centralą i oczywiście my weryfikujemy, czy możliwe jest wsparcie. To nic nie kosztuje, a więc zapraszam z tego miejsca i wykorzystując to, że pan redaktor mnie zaprosił, zapraszam z tego miejsca przedsiębiorców, którzy myślą o jakiejkolwiek inwestycji, żeby sprawdzić, czy wsparcie strefowe, czyli nazwijmy rzecz po imieniu, zwolnienie podatkowe na okres 14 lat jest możliwe, bo są to naprawdę atrakcyjne warunki, nie dla wszystkich branż i nie dla, bo to jest jeszcze tak zwany element nakładów inwestycyjnych, czyli konieczność poniesienia określonego poziomu nakładów. Jeśli będzie czas, to oczywiście to wyjaśnię. Natomiast najlepiej skontaktować się z naszymi podstrefami w Gliwicach, Tychach, Żorach i Sosnowcu, bądź też zapraszamy na ulicę Wojewódzką 42 w Katowicach. Wszystkie te porady są bezpłatne.
Mniej regulacji, więcej innowacji. O tym też pan mówił. Przyglądaliśmy się przez ostatnie tygodnie, jak zespół pana Rafała Brzoski pracował nad tym tematem. Faktycznie jest tam bardzo dużo ustaw, które będą kolejnymi etapami, tak deklaruje rząd, uchwalane, wprowadzone w życie. Myśli pan, że tędy droga? My zobaczymy tego efekty za kwartał, za 6 miesięcy, za rok?
Z naszej obserwacji wynika, że to miejsce, które w sieci możemy wszyscy odnaleźć na stronie internetowej, sprawdzamy, jeśli dobrze pamiętam, bo tam odbywają się te...
Tak. Pan też tam pewnie coś naskrobał.
No, nie ukrywam, jesteśmy tutaj także aktywni, więc uważam, że słowo deregulacja, jeśli jest oczywiście wprowadzana w życie, a nie tylko pozostaje na papierze, jest czymś, co na pewno ułatwi życie także naszym firmom i no, trudno nie zgodzić się z tezą, że regulacje tak, ale, i tutaj pozwólcie Państwo na słynne zdanie, które w naukach ekonomicznych jest dosyć istotne, tyle rynku, ile możliwe, tyle państwa, ile konieczne.
Jakieś sugestie.
I wydaje się, że ta regulacja także powinna mieć swoje no, nazwijmy to, pewne granice i no, nie przeszkadzać przedsiębiorcom przede wszystkim w tym, co robią. Oni sami często mówią, że jeśli nie będziemy im przeszkadzać, to oni sobie dadzą radę.
I kierują szczególnie te słowa do polityków o trudnych i zawiłych niektórych ekonomicznych kwestiach w sposób bardzo przystępny i prosty. Po profesorsku Rafał Żelazny, szef Specjalnej Katowickiej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję, panie redaktorze, za zaproszenie. Dobrego dnia dla państwa.
I udanego weekendu życzymy. Polecamy się od poniedziałku do piątku o 7:30 w Radiu Piekary.